Dzisiejszy spektakl trochę liczy na katastrofę. W końcu nie mamy żadnego doświadczenia. Dowiecie się Państwo dzisiaj, jak bardzo niepoważnie reagować na bardzo poważne informacje, ponieważ nasz dzisiejszy spektakl jest efektem naszej współpracy i naszego zaproszenia dla Kamila Wyszkowskiego.
Ja będę straszył. <laughs> Dramat, szlag trafia, pożary, konsekwencje dramatyczne. Około milion gatunków z 8 milionów wymrze w przeciągu najbliższych dekad. Podwoiła się liczba ludności. Jest super. Zniszczyliśmy o 85% mokradeł. Możemy jeszcze się ugotować sami trochę jak żaba w garnku.
I tak od razu wywalać przy obiedzie ledwo co łyżki zanurzone, kompot nierozlany, a ty, że ja jestem negacjonistką, że ja mam negatywne
To chciałem mieć mocne wejście.
Przychodziłeś koło wulkanu, mówisz o spontanicznym leju metanowym, który pojawił się na Mokotowie, tak? O nie, o nie, co się dzieje? Co za dziwna anomalia pogodowa!
Ktoś tu chciał nowego tostera? Jestem duchem CO2.
W konsekwencji wyginiemy. Jesteśmy w bardzo złej sytuacji. Dramat. Najbardziej przerażający. Puszka Pandory najprawdopodobniej nas zabije. Wzrost temperatur. Następny slajd poproszę. Fale gorąca, potencjalny Armagedon w przyspieszonym tempie dla nas wszystkich.
Barman, dwie sinice, dwie duże sinice z tym.
Ze słomką.
Ze słomką.
Można gofra?
Tak, oczywiście.
Palony na śmieciach, tak?
No tak jak na szyldzie.
Czyściuteńki na śmieciach.
No jest też
Ty to potrafisz zepsuć wakacje, naprawdę nie ma. Nagle jeszcze powiedz mi, jeszcze dobij mnie, powiedz mi, że kolejny ssak wyginął.
Trochę horror. Pożary w ponad 45 stopni Celsjusza. Po prostu umrzemy. No, najgorzej. Za gorąco. Wojny. Później będzie jeszcze gorzej. W 2049 roku nie będzie ani jednej ryby w oceanie, jeżeli utrzymamy ten tempo.
Wszędzie pusto, wszędzie sucho, za gorąco, samo słońce. Nie chcę patrzeć tu, nie chcę patrzeć tu.
Wirus, kolejna ruletka, degradacja, deforestacja. Wielka pacyficzna plama odpadów.
Panie wąsaczu!
Co dziecko?
Panie wąsaczu, wiem, że tam jest jakieś serce. Niech pan je odnajdzie. Niech pan nie zajrzy.
Zaczynam coś czuć!
Nie! Pamięta pan?
Nie! Tam nic nigdy nie było! Nie!
Jak był pan małym chłopcem! Nad jeziorem, nad jeziorem.